Samochód, który chcę Wam dzisiaj pokazać na kanale Bryki Dagmary, na pewno może się ubiegać o kartę dużej rodziny, bo to jest piąte dziecko w rodzinie A M G G T. Na pewno może startować w konkursach piękności, bo piękny jest, nie można oderwać od niego oczu. Na pewno stanąłby na pierwszym miejscu podium. To jest samochód, który też może hmm, powalczyć o statuetkę w kategorii aerodynamika i brzmienie silnika. Silnik jest tutaj absolutnie rewelacyjny, o czym będę Wam opowiadać. I to jest samochód, który ja już miałam okazję widzieć, ale wtedy niestety nie mogłam powiedzieć o nim ani słowa, zrobić ani jednego zdjęcia. Kiedy tylko mam taką okazję, pokazuję Wam samochód, który jest przepiękny, który na pewno skradnie Wasze serca, to Mercedes A M G G T Coupe sześćdziesiąt trzy four matic. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Wszystko w nowym A M G G T jest aktywne. Jest na przykład zawieszenie z aktywnym systemem stabilizacji przechyłów. Czyli jak jedziecie naprawdę szybko, to ten samochód klei się do podłoża. Mamy aktywny spoiler, o tym za chwilę troszeczkę więcej Wam opowiem. Mamy tylną oś skrętną, którą dostajecie bez dopłat. No i zmienny napęd na cztery koła, czyli jeśli masz ochotę odpychać się z czterech kapci, lecisz z czterech kapci, a jeśli chcesz napęd tylko na tył, jedno mrugnięcie okiem i już to masz. Poza tym szeroki rozstaw osi, bardzo nisko pochylona szyba przednia i krótkie zwisy. To oznacza, że w środku jest bardziej komfortowo, ale to musimy sprawdzić na żywym organizmie. Chodźcie. Jedna blondynka i sportowy samochód? Katastrofa, nie? No to mam dla Was coś fajniejszego. Dwie blondynki i sportowy samochód. Magda jest ekspertem <laughs> z A M G Brand Center.
No cześć!
To jest pierwszy salon w Europie tego typu. No i właśnie, mówimy o A M G G T Coupe, który jest właściwie moim zdaniem samochodem, który właściwie <laughs> powinien szybko jeździć. No i przede wszystkim aerodynamika to jest podstawa w tym aucie.
Mianowicie tutaj bardzo A M G zagrało i poszło właśnie w kierunku tak zwanej aktywnej aerodynamiki. Na przykład z samego przodu mamy tak zwany aktywny air panel. I słuchajcie, on jest teraz podwójny, ponieważ tutaj macie po-, y, żaluzję i w pionie, i w poziomie. I chodzi o to, że za-, zazwyczaj te żaluzje, słuchajcie, są zamknięte. Po co? No po to, żeby prowadzić tak naprawdę, y, powietrze pod podwozie, po to, żeby przednia ośka się nie unosiła, po to, żeby samochód był lepiej przystany do drogi, lepiej po prostu się go prowadziło. Jeżeli komponenty, y, potrzebują tego chłodzenia, tak? No to w tym momencie ten air panel otwiera się i chłodzi nam to, co trzeba.
Zobaczcie, jaki potężny jest ten grill, tak jak zawsze w A M G G T.
I to jest tak, połączenie sportu i elegancji i więcej tutaj jest połączenia sportu i elegancji, ale ja mam, Magdo, do Ciebie jeszcze jedno pytanie, bo tu mamy pierwszą rzecz, która działa nam na aerodynamikę pojazdu, czyli docisk do, do nawierzchni. Natomiast są przecież bardzo popularne wloty powietrza, które czasem są, a czasem są takie, wiesz, bardziej dla ozdoby.
Tak.
Zobaczmy, gdzie są te dla ozdoby, a gdzie są te, które działają na aerodynamikę pojazdu. O przetłoczeniach nie powiedziałyśmy, a to też myślę ważne, bo takie są mocne, nie?
Też bardzo fajne, jak najbardziej. No, wszystkie chyba te elementy będą nam wpływały tutaj na aerodynamikę auta, ale tutaj mamy tak zwany, mm, słuchajcie, pakiet aerodynamiczny. On jest opcjonalnym pakietem aerodynamicznym i przede wszystkim możemy zwrócić sobie uwagę na niego z tyłu. Zapraszam Was do tyłu.
A poczekajcie, to zanim Magda dotrze na tył i ja do niej dotrę, to tak, tutaj z przodu mamy, ym, mamy tutaj ładny przelot, powietrze sobie tutaj przechodzi, chłodzi hamulce. Tu mamy elegancko mm, zaznaczony element, taki bardziej dekoracyjny, bo to nie działa, ale z tyłu mamy to, o czym mówiła Magda. Lotka, czy ona jest aktywna?
Nie, to czy może być, uwaga, i znowu ta odpowiedź na pytanie jest, to, to zależy, dokładnie, bo w pakiecie aerodynamicznym macie statyczny spoiler, który zwiększa nam docisk tylnej osi, ale jeżeli nie weźmiecie tego pakietu, macie aktywną lotkę, która znowu powyżej osiemdziesięciu na godzinę unosi się i później już znowu sama z siebie potrafi przyjąć pięć różnych pozycji.
To zależy.
I tym znowu nie sterujemy, to ona już wie doskonale, co ma robić, żeby poprawić właściwości prowadzenia auta, prawda? I co mamy z tyłu?
No.
Dyfuzor. Tutaj wspomniałaś o tym dyfuzorze naszym, który musimy sprawdzić, czy faktycznie jest prawdziwym dyfuzorem i czy działa znowu na aerodynamikę.
No to schodzimy na dół.
Znowu. <laughs>
<laughs> Operator się namęczy troszeczkę. Mamy y, płaską podłogę.
No właśnie.
Tu mamy element z włókna węglowego i ten połączony.
To też jest kolejny, ym, kolejny, słuchajcie, pakiet tak naprawdę, bo też nie wszędzie jest to włókno węglowe. Tutaj mamy znowu pakiet, po prostu pakiet karbon.
Mhm. I to jest bardzo potężne i połączone z podwójnym wydechem, a właściwie poczwórnym, bo mamy podwójne końcówki wydechowego, prawda?
Tak, układu wydechowego. No i też y, zwróćcie uwagę na kształt tego wydechu, bo to bardzo łatwo poznać właśnie w A M G. Jeżeli mamy ten kształt wydechu, no to możecie z góry obstawiać, że jednak to jest ta najmocniejsza wersja, czyli właśnie V osiem, zazwyczaj sześćdziesiąt trójka. Jakby ten kształt jest zarezerwowany dla tych najmocniejszych wersji w A M G.
Mhm. Samochód, który na pewno będzie budził emocje, tak sobie myślę. Ale gdzie sprawdzić, powiedz mi, jak to działa i e, czy rzeczywiście ten docisk do tylnej osi, bo można sobie tak ustawić, będzie mocniejszy?
Tak. No słuchajcie, ja mam, na, mam nadzieję, że widzimy się niedługo na torze, bo tak naprawdę tam to przetestujemy. Tutaj statycznie na razie ciężko nam o tym powiedzieć, ale już w przyszłym roku ktoś tutaj mi dzisiaj wspominał, że zobaczymy się na torze i będziemy jeździć i testować i nagrywać kolejne właśnie relacje.
Trzymam Cię za słowo, do zobaczenia.
Super! Dzięki bardzo!
Dzięki wielkie.
O sportowych samochodach mówi się, że są super szybkie, precyzyjne w prowadzeniu, ale tak kiepsko, jeśli chodzi o wsiadanie do środka. No to zadajmy kłam temu oszczerstwu, wsiadamy. Raz, dwa, trzy. Cyk. Dziękuję. A w środku hmm, trochę elegancji i trochę na sportowo. Mamy włókno węglowe, mamy też konsolę środkową z dużym ekranem jedenaście i dziewięć cala. Wszystko, co jest potrzebne, jest oczywiście w środku wewnątrz. Wszystko działa na dotyk, każda jedna, każdy jeden element, który chcemy sobie ustawić. Ale w tym samochodzie przede wszystkim ważna jest ergonomia i nie można tutaj powiedzieć, że jej nie ma. Wszystko jest pod ręką. Kierownica jest bardzo wygodna, totalnie sportowa. Mamy tutaj alkantarę, to powoduje, że trzymamy się mocniej kierownicy. Mamy też odrobinę włókna węglowego i oczywiście taka charakterystyczna dla A M G i w ogóle dla Mercedesa kierownica trójramienna. Czy jest coś, o czym zapomniałam? Na pewno, ale jak będę go <laughs> testować, to więcej Wam opowiem o możliwościach tego samochodu. Natomiast dzisiaj mogę powiedzieć, że jest w nim bardzo wygodnie, przynajmniej w tym pierwszym rzędzie. Tutaj mamy w ogóle takie połączenie dwa plus dwa. Z tyłu no będzie ciężko pojechać komfortowo, ale dwie osoby na pewno pojadą wygodnie, no i przede wszystkim szybko. No właśnie, a skoro szybko, hmm, to może sprawdźmy, co tam w sercu gra. Hmm? Pod maską. Zajrzymy pod maskę, opowiem Wam trochę o silniku. Chodźcie. Jakbym miała kluczyki i mogła wyjechać z piętra, to pewnie już bym dawno tym samochodem jeździła po ulicach. Na razie jeszcze nie ma takiej opcji. A dobra, tu jest jeszcze zaczep. Gdzie my go mamy? Gdzie my go mamy? Tu go mamy, jak zwykle na środku. Dobra, jedziemy do góry. Zobaczcie, co jest pod maską tego potwora. Tutaj mamy bardzo ważny i poważny silnik, bo to jest czterolitrowe V osiem Biturbo. I mamy tutaj dwie możliwości, dwie moce. Jeśli chodzi o ten konkretny model, który dzisiaj Wam pokazujemy, to jest A M G G T sześćdziesiąt trzy four matic, to tutaj mamy pięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych i osiemset niutonometrów momentu, co daje taką możliwość, żeby od zera do stu rozwinąć się w trzy i dwie dziesiąte sekundy. Ale macie do wyboru jeszcze A M G G T pięćdziesiąt pięć, też four matic, i tam jest czterysta siedemdziesiąt sześć koni mechanicznych i siedemset niutonometrów momentu, co łącznie daje możliwość rozwinięcia się od zera do stu w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy. No i taki silnik to ja rozumiem, a jak to brzmi? O, no ja nie byłabym sobą, gdybym Wam nie zademonstrowała.
No i to jest porządne brzmienie silnika. Mamy tutaj oczywiście limiter, więc powyżej czterech tysięcy obrotów nie da się podskoczyć, ale jak już wyjedziemy na ulicę, to na pewno będzie nas słychać. A M G G T Coupe. No, budzi emocje nawet jak stoi, nie jeździ. Muszę Wam powiedzieć, że ten samochód spokojnie można zamówić już dzisiaj, można go sobie skonfigurować, tylko nie przestraszcie się ceny. Może być grubo ponad bańkę, ale to jest auto, które budzi emocje nawet kiedy stoi i to zdecydowanie, więc kiedy pojawi się na naszych ulicach w styczniu, lutym przyszłego roku, jestem pewna, że carspottersi będą mieli co robić. Piękne auto, jak jeździ i, e, czy spełnia oczekiwania, opowiem Wam, kiedy będę miała okazję go przetestować. A tymczasem do zobaczenia. Trzeci raz.